Kaleson.
Ej, Merghani, słyszysz mnie?
Mork, słyszysz mnie?
Ej, słyszysz mnie, Mork?
Kurwa, widzisz mnie?
Tak.
Halo, Mork.
A mnie?
A ja ich nie słyszę, nie?
No, słyszę.
Ich nie słychać.
Ej, ej, ej!
Dobra, słychać was.
Zmieńcie w opcjach, w opcjach! Yy, na push to talk macie włączone.
Ja mam włączony mikrofon już.
No nie.
Jak ja mam cały czas włączony mikrofon?
A słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
A, push to talk, bez kitu.
Tak.
Tak, słyszę cię.
No to Merghani ma push to talk.
Always on, always on. Słuchaj mnie? Słuchaj mnie?
Ta.
Da, ale głośno, kurwa.
Ziomek!
Oj, kurwa, ja muszę to ściszyć.
Ja będzie my,
Kurwo!
gdzie byłaś, ty kurwo?
Kurwo, gdzie byłaś? A ja wchodzę, poczekaj, patrz, <laughs> poczekaj, kurwa. Pa, pa. <laughs> Co? Pa, wchodzę, czego i tak. <laughs> Cicho, cicho. Zamknij te drzwi. Pa. Eee, kurwo, gdzie byłaś, kurwa?
Ej, ci kurwa, jebałem ci kurwa, ty
Z, kurwa. A weź, weź pokaż, jak to wygląda i co odegrasz też.
Ja pierdolę.
Jak on bokiem napierdala.
Pa, jak bokiem zapierdala.
Otwórz, otwórz.
kurwo! Ty kurwo!
Spokojnie, Anetka, spokojnie.
Ale zajebałem w ścianę!
Spokojnie, dzwoń na policję.
Zajebałem w ścianę!
Dzwoń, dzwoń na policję.
Czekaj, bo zajebałem w ścianę! Czekaj, zajebałem w ścianę!
Dawaj, dawaj.
Czekaj, bo tu jest ścianę!
Zostaw go, kurwa.
Gdzie byłaś ty kurwa wywłoko? Ci kurwa dam to fa... Jeszcze kurwa puszczać się ty kurwo!
Kurwa, szaleńczy.
Ja się boję, kurwa.
Ej, zajebałem w ścianę petardę z pięści!
<laughs> Ej, kurwa.
Jak napierdolony chodzi.
Chodź, ci pokażę coś, ho.
Ty, a ja mam inaczej.
Ty, ej, ktoś sobie, w...
Pato.
ej, patrz, ktoś w kiblu se wali, kurwa, konia, pa.
Co?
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 Zobacz.
Ty czemu tak bokiem biegasz? Co jest kurwa z tobą, ty?
Jak bokiem?
Pa, jak on biega?
Tam,
Ej, kto tam jest?
Gdzie?
Kto tam jest?
Ej, lustro!
Gdzie?
ktoś tam.
Pato, ziomek!
Nie.
Siema, kurwa!
Ziomek! O, hej, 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 hej!
Ci kurwa, hu! Spierdalać moje lustro! Hu, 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 hu!
Walka z cieniem, kurwa! Iś, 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 o!
Ej, ej, ej!
Dawaj, dawaj, lewo, prawo, lewo, prawo.
Merghani, tarczę, tarczę, Merghani, tarczę, gdzie jesteś?
Dawaj, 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 dawaj! Dawaj!
Dawaj, gdzie, dawaj, dawaj!
Pa! Ho!
Lewy, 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 pa!
Ho!
Dobra, lewy, prawy, odchylenie prawy!
Dobra, no! Hu, hu!
Raz, dwa, hu, tak, tak,
Hu, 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 hu!
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz!
Hu, hu, hu!
Pach, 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 pach i prawy, tak, kończy, lewy, lewy prosty, prawy i lewy sierp.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj! Lewy prosty, prawy i lewy sierp.
Pach, pach, pach!
Dobra, no.
I sierp, ta z biodra, biodro, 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 biodro!
Po, po!
Poka, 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 poka.
Hu!
Pach, pach, pach! Tak jest, dawaj! Pach, pach, pach!
Dobra.
Tak jest, kurwa, lewy, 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 lewy! Dwa lewe, dwa lewe, tak jest! I prawy podbródek, podbródek, podbródek! Pach, pięknie!
<laughs> Kurwo, pa!
Wy kurwi!
Ja pierdolę.
Kurwi! Tak!
Zróbmy sobie, zróbmy sobie zdjęcie.
Co wy się prujecie do...
Zróbmy sobie zdjęcie, kurwa.
Spierdalamy. Dobra, dawaj.
Jebać! <laughs>
Jebać te kurwy!
Jebać stary kurwy. What's good, what's good, my man?
Czekaj!
Papy, papy. Pa co robi?
Czekaj. Spierdalaj, no. Dawaj, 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 no.
Zżygam się!
Dawaj, zrób to.
Kurwo!
Co wy robicie, kurwa? Kurwa. O kurwa, ja już się zmęczyłem.
Ty zobacz, siku robi. Dotknij, dotknij mu.
On leje! Patrz to! On leje! Aaaa! Dawaj!
Leje, kurwa.
Dawaj! Dawaj! Ej, niech jakiś mod zrobi.
A czemu on tak zajebiście wygląda?
Ej, niech, ale się
Co?
Ja się zmachałem w chuj, ty też...
kurwa zmachałem, ja muszę zaraz na astmę lek zrobić wziąć.
<laughs> Kurwa, człowieku, walka z cieniem mnie zmęczyła w chuj.
Fajny, fajny.
Kiedy ja powiem hip, wy powiecie hop, hip,
Może, możecie zmienić sobie skina.
Hop!
hop, hip, hop.
Hop!
Kiedy ja powiem hip, wy powiecie hop, hip, hop, hip.
Ała, kurwa! Hop! Hop!
Kurwa. Ej, patrz na to, patrz na to, patrz, patrz.
Tak. Zrób plus osiemnaście modem.
Ej, patrz, ile ci wpierdolić, patrz na to, pa.
Zróbcie mi plus osiemnaście, proszę.
No mi też, zrobisz mi?
Ej, odwróćcie się w drzwi, patrzcie, ile mam wpierdolić tam.
Mi też, kurwa.
Czekaj, pa.
No co?
Kurwa, to lustro jest najlepsze. Kurwa!
Iść, iść,
Dobra,
U, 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 u.
tak, prujesz się kurwa do mojego ziomka, zaraz się rozjebiemy.
U, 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 u.
Tak, prujesz się kurwa do zioma, to będziesz miał problem, kurwa.
Wiesz, kurwa, to są...
Będziesz miał kurwa problem.
Publisher, publisher, niemiecki publisher, doda, send me a message. Odzywać się po teksty. <laughs> Kurwa.
ej, chciałbym, chciałbym zaznaczyć.
Jest, jest, G M dwa L, wariacie, odzywać się po teksty, to jest, wiesz, a publisher, intercontinental, yes.
Ej. Ej, ej. Chwilę. Chciałbym zaznaczyć, że nie weszli do piramidy, a wy macie już zadyszkę, kurwa.
Ja pierdolę.
Ej, kurwa, można się przebierać.
Hej, ej.
Przebierać się można, pa.
Ta.
Ja pierdolę.
Jestem zwykłą suką, właśnie teraz, tutaj, ta, Cardi B, kurwa, iś, iś, iś.
Czekaj. Ło!
To, dobranoc.
Łe!
Pa jak dyszą, kurwa.
Oddychaj tam, kurwa.
Jak dyszą.
Chodźcie babami do
<laughs> Kurwa!
<laughs>
Ty się
Babami?
Ole kropa jebana.
zmachałeś w chuj. Ty, ale ty wyglądasz, kurwa.
Jaka ropa.
Ły.
Jest mi kurwa tak gorąco, nie? Ej, ale odsuniecie się? O, o. Chodźcie dziewczyny. Jak tam? <laughs> Pięknie wyglądacie.
<laughs> Kurwa, ale się zmachałem, człowieku. Do piramidy nie weszliśmy, a już zmachany.
W chuj jasne. To jest ale wywłoka. Ta.
<laughs> Jest, jest, wiem o co chodzi.
Góra.
Tu spodnie można wszystko zmieniać, kurwa?
Chodźcie, szybko.
Ja wyglądam jak ja teraz.
Merghani góra.
O, kurwa, się pierdolna.
O, pani Frau! Ty kurwo, dałaś mi jedynkę z niemieckiego.
Ci kurwa korę.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Jest mord.
Więc...
Odejdź, kurwa.
Tak walę, kurwa, nie?
<laughs> Przytul mnie.
Dzień dobry, pani do widzenia.
Kurwa, spierdalaj ode mnie. Ty jesteś pojebany, człowieku. My byśmy mogli tylko w lobby siedzieć i było fajnie. Jebać tę kurwa piramidę, człowieku. Patrz to, kurwa.
Da, piramida, kurwo jebana, ta, ta, sprawdzaj teraz Lil Uzi Vert, kurwa, ta. For the fiend the pain, oh, shake the fuck the bitch, oh, everybody is shit, oh, shake it, shake it, bang, hu, hu, and hu, hu, hu,
Ty! Patrz to, kurwa.
Czekaj chyba.
ba, ba.
Swoje dziosła jeba.
Co?
Medy szybkie palce, Adrian Salamon.
Ej, pokaż, zęby widać, zęby widać.
O, co jest, kurwa?
Pokaż, patrz kurwa
Jak zęby widać?
Ale okropne, odejdź, kurwa.
to, patrz, no patrz. Patrz kurwa.
Weź się, kurwo, nie myłaś zębów. Wa
<laughs> Dobra, już zmieniam ostatni model, czekaj.
Dobra, gram tym, pro...
Ja nim gram. Dobra, ja wezmę te... O, czekaj, czekaj. A czemu ja mam sutannę?
Jak trzyma teraz.
Tak jakby tu mam koszulę, ale... Albo ja spodnie, albo ja mam spodnie cieliste, dobra.
Jak wy kurwa tymi rąkami ruszacie, to jest przejebane.
Dobra, idziemy. Rąkami, tych rąki, kurwa.
Ty kurwa ci zajebę.
Ci kurwa, ci kurwa, kurwa, ci kurwa, by ci to...
Kurwa, kurwa. Kurwa! Kurwa! Spokój się.
Pierdalać kurwa tutaj.
Padera!
O, o.
Fu, kurwa!
<laughs>
Fu! Fu! Kurwa, jeba!
Ja pierdolę, kurwa, ci kora.
Szanuj mnie, kurwa, szanuj mnie!
Ci wpierdalam kora teraz.
Ci kurwa wpierdalam kora, kurwo.
Kurwa. Dobra, czekaj, kurwa. Ale się spociłem w tym lobby. Normalnie tu mi się klei do oczu już, kurwa.
Ja mam astmę, kurwa.
Ci takiego... Pa, ci łokcia wale, pa.
Gramy dalej.
Już, już, tylko spodnie.
Iś, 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 iś.
Ło, pa.
Jak ja mam kurwa go podgłośnić?
Tego się...
Nie da się go podgłośnić chyba.
Ej.
O, ten, spajkę, kurwa, włosy.
Ej, widzowie, mówcie mi, żebym ja nie wyjebał w coś, kurwa. Przecież ja pierdolę, czeku, to jest taka wiksa.
Dobra, jest git. Dobrze wyglądasz. Jebie tu w tym pokoju, kurwa, potem, nie? Ale najważniejsze jest to, że dobrze wyglądasz.
To ja muszę zobaczyć.
Kurwa, szybkie nogi, pa! Sz, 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 he, he, u, i, a, kurwa!
Dalej.
Sz, sz, i, u, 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 sz, u, u, sz.
Kurwa, pierdalaj.
Kurwa!
Kurwa.
Ej.
Ruszasz się jak kocur, pamiętaj, wariacie!
Lufę masz, co?
Nie poddawaj się, kurwa!
To gramy dalej cały czas.
Jedziesz, kurwa! Co?
Gdzie
Co to za krzyż? Dawaj, kurwa.
No na szczęście. Zostaw to.
Ja się zmachałem, ja nie mogę grać, ja wychodzę z gry.
Gdzie wy? <coughs> Gdzie wy?
Co jest?
Jak ty biegasz,
O, bo zaparowało mnie...
Tu, kurwa.
kurwa?
<laughs>
Co ci zaparowały, kurwa?
Jak ty biegasz? Jak...
Okulary.
Ja pierdolę.
Co ja tak wolno chodzę?
Dobra, biegamy. Ej, i...
Każdy...
Mogę torbę wziąć?
Dobra.
To co to było?
Tak, rozpakujcie. Dobra,
Oj, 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 oj.
No mam.
cicho.
Oj, oj, oj.
Dobra, słuchajcie.
Ale kanon.
Dwie osoby.
No.
Patrzcie, to ma zapalniczkę, patrzcie to!
Cicho, cicho, kurwa,
Patrz teraz,
Chodź tu, chodź tu.
patrzy.
walę pulę, patrz to! Pula!
<laughs> Kurwa, człowieku. Ja weź mi odpal to. Odpal to, odpal to, odpal to, od, odpal to.
Da się? Pokaż. Ej, da się, kurwa.
O kurwa! Usiądę na tym.
O kurwa, siadaj.
Usiądę na tym.
Siadaj, siadaj, czekaj. No.
Ej, co jest, kurwa?
Palę się.
O, twoja się odpaliła, twoja się odpaliła.
<laughs> Ja pierdolę, kurwa.
Czekaj. Mam zdjęcie, jak pulę walisz, pa, zoba, zoba. Zoba. <laughs>
Ty, serio się robi zdjęcia, kurwa.
No ta. Uśmiech, pani doktor.
Kurwa, jak klisze, klisze wykorzystałem już.
Ty, zrób se ktoś zdjęcie. Ej! Zrób se zdjęcie, obejmij panu doktor ktoś, ja wam zajebę, ja jestem fotografem.
Ja idę.
No.
Czekaj.
Idź, we trzech, czekaj.
O!
No, cheese, kurwa.
Me and my bitches. Da, dodadzę na Instagrama wyślę, powiem, zobacz kurwa, trzeba było pracować.
Jedna i druga.
Kurwa.
I jeszcze taka, z takiego profilu.
Ej, ucięło mnie, kurwa.
Nie ucięło cię, no zobacz, jesteś. Dobra, dalej, dalej.
Czekaj.
Pozować. O. Git.
Kurwa.
<laughs> Pokaż. Git.
Kurwa, za ten hełm wytargał, rozumiesz, kurwa?
Trochę ucięło cię morka, ale jest git.
Co to jest?
Ja bym cię kurwa nachapnął, kurwa, łapa ciężka.
Za, za ten kurwa ka za ten kask, kurwa.
Kudłe te jebane to.
Odejdź, odejdź.
Kesk byś to... Kurwa. Dobra.
Kurwa.
Co?
Dobra, zrobimy...
Mork przyszedł?
Zagrajmy w taką tą, zagrajmy w taką pozę, w taką grę. Powtórz moją pozę, pa.
No.
Pierwsza.
Dobra.
Dziękuję, Prowydor, za suba z Prima. Dobra, druga. Teraz ty mi, teraz ty mi.
Yy.
A co jest, kurwa? No dobra. Dobra, następna.
Ej, Mark z nim poszli już, oni poszli. Mark!
Nie no, Mark stoi, dawaj gramy.
Jest. On tu stoi.
Prowydor? A jaki był nickname?
Dobra, idę, idę, czekaj.
Prowodyr. Sorry, kurwa, przepraszam prowodyr, bo ja tu mam... Ja jest w V R-ze, ja nie widzę. Dawaj, dawaj.
Dobra, teraz ty.
Następna?
Robię, kurwa. Poczekaj.
Dobra.
Dobra, wchodzimy.
<laughs> Dobra, teraz ty.
Teraz ja.
Biedne morkidło.
<laughs>
I teraz pula! Nie, bo się zesram teraz, już nie mogę, bez przesady.
Dawaj, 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 to się tylko wydaje.
Pieniądze.
Na luzie, dawaj. No chłopie, zanim Mork przyjdzie, to jeszcze minie, dawaj, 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 dawaj.
Nie, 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 nie. Bo będę się, będę się bardziej ślizgał na podłodze, się będę ślizgał za chwilę, kurwa.
Dawaj, dawaj. Dawaj zapalniczkę i dawaj, <laughs> dawaj zapalniczkę i dawaj, proszę zrób to.
Co?
Ja się tu oprę, no.
I pulę?
Pulej do zapalniczki, dawaj.
Czekaj.
Kurwa, potem otwarcie to mam zaraz zostali.
Czekaj, muszę zmusić się.
No, no, no.
Czekaj.
Nie, bo mo mokry, mokry.
<laughs> Dawaj, nie wyda...
Zgasło.
Mokry.
Cicho, wydaje ci się. Nie pójdzie z farszem na bank.
No czekaj, nie mogę. Muszę na brzuch nadusić.
Dawaj, ja ci fotę jeszcze, fotę ci zajebię, dawaj.
<laughs> Dobra, czekaj, zaraz zajebie pół.
<laughs> No, no.
Nie ma.
Czekaj, czekaj, bo to kręci się, kręci się sandwich na razie.
No, no. Dawaj, dawaj.
Dwa.
Ja tu czekam z kamerą.
No,
No. Dawaj.
Kurwa, zgasło?
No dawaj, no kurwa, no chłopie, no dawaj pulę.
no czekaj, no zbiera się tu już na zawołanie. No kurwa, żebym się zesrał!
No przyciśnij trochę, no kurwa.
No poczekaj.
Zaciskasz na brzuch?
No. Czekaj.
Dobra, dawaj, dawaj.
No co? Nie no, gruz poleci.
Kurwa, zgasła,
Czekaj.
Nie, nie poleci, dawaj, dawaj.
zgasła, zgasła, zgasła.
Dawaj.
Ja pierdolę, zgasła, kurwa, ta patelka.
Dawaj.
Zaraz muszę się tu wylać, czekaj.
<laughs> Co ty robisz?
Pierdolę.
<laughs> No nie lej w pokoju, dawaj pulę.
Leję. <laughs> Pato, pato.
Dobra, dobra, ja tam nie idę już, bo tam zgasło mi.
Dej, czekaj, potrzymasz, bo muszę się wylać.
No dobra, rób tą pulę, bo chcę sobie fotę tego zrobić. I na szota.
No czekaj.
Czekaj.
<laughs> Jak? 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 Jak ja słyszę to od tej zapalniczki, to mnie kurwa rozpierdala.
Zesrałem, to był bąk.
Był bąk? Nie słyszałem, jeszcze jeden.
Tak, taki...
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Poczekaj. Draga mnie zajebie w chacie, wiesz o tym?
<laughs> Przestań, to tylko gra.
A przestań!
A przestań, dawaj.
A przestań! No poczekaj, no szczerze mówiąc, się zes...
No.
Kurwa, się wjechałem w komputer.
Nie poszło z farszem, spokojnie.
Zaraz muszę dupę iść wytrzeć, człowieku.
<laughs> Dawaj. Płozę.
No, poczekaj.
Ej, wibrują mi zegarek.
No jak dotykasz, jak dotykasz dwóch rzeczy naraz o siebie. Albo drugą ręką tej samej rzeczy, no. Lecisz?
No poczekasz? Czekaj. No nie no, jak się zesram, jest przypał twój na live normalnie.
Nie zestrasz się.
Wiera normalnie będzie widziała.
Nie.
No jak, jak czuję, że się zesram, no przecież kurwa, kto normalnie się zmusza do bąka człowieku mokrego. Jeszcze mnie brzuch boli, kurwa.
Stary, zaro... Stary, za... Weź, patrz, wi... gdzie masz czat? Gdzie masz czat?
Tu.
To weź zrób tak, patrz, tak jak ja głową, taka opa. I obróć się do mnie.
I co?
I dalej masz czat?
No.
Przed sobą?
No.
Mój się tak odsuwa, chciałem, żebyś zapomniał, że są widzowie, żebyśmy tylko tylko ja i ty, rozumiesz?
Ale nie, no to nie chodzi o to, ja muszę po prostu się nadusić na brzuch, czekaj.
No dobra.
Nie no, nie, wychodzi kret. Kret wychodzi. Nie mam wyjebane, bo kresowisko idzie już. Ja ci powiem. Ja ci, ja ci jak będzie, to ci wyciągnę szybko i podbiegnę do ciebie i ci powiem. Ale nie, że kurwa głowa tak robi. Kuku, kuku, kurwa, masz tak robi. Kuku, kuku. Człowiekom puka tak. Halo, czy jest tu ktoś? Halo, słucham? Halo? Czy mógłbym zawitać do pana kurwa Calvin Jean tego? Calvin Kleiny?
<laughs> O kurwa, ała, boli mnie już wszystko. <laughs>
Idziemy z bezmorka.
No. <laughs> Muszę się napić, bo się zakrztuszę zaraz. O kurwa.
Easy kurwa, pa. Co ty kurwa, w kangur kakao nie grałeś?
O kurwa, o kurwa. Co się dzieje?
Pokaż, pokaż.
Powoli.
Ej, jestem tu, no chodźcie kurwa tu.
No i zgniotło kurwa kogoś chyba już, a nie, dobra.
<laughs> Zgniotło.
Zadupcam! Jestem!
Nikogo.
<laughs>
Zamknijcie się, nie? Cicho.
Dobra.
Duchu jebany! Dowej do... <laughs> O! O!
Kurwa, wypierdalaj.
Nie zostawiajcie mnie!
Zapal to, zapal to, zapal to kurwa, zapal to kurwa.
Nie mam zapalniczki, gdzie jest MORK?
Gdzie jest MORK?
O kurwa, Hanci.
Oj chuj, jesteśmy w dupie. Morka nie ma, Morka nie ma.
MORK, MORK, MORK.
MORK?
MORK.
Halo? Kurwa, tu jest duch!
O kurwa! O kurwa! Wypierdalaj łodna! O kurwa, więcej! O, tu jest!
Ja pierdolę.
Otwórz oczy!
Ja pierdolę.
O kurwa!
Dobra, ginę, ginę, ktoś mnie bije.
O kurwa! Biję! O! MORK na dupca i spierdalam stąd!
Mork!
Gdzie ja mam iść?
Czemu się nie odzywasz?
Świećcie, gdzie jesteście?
Nie słyszałem was.
Gdzie jesteście?
Pal go, pal go pochodnią, pal go pochodnią.
Nie mam latarki!
Ej, idzie!
Pal go, kurwę! Pal tą kurwę! Zniknął.
Ratuj! Ratuj!
<laughs>
Ratuj! Nie chcę już!
Idą jeszcze.
Nie chcę już!
Dobrze, dobrze. Dobra.
Zniknął.
Ej, tu po lewej.
Zgubiłem latarkę! Zgubiłem latarkę!
Kurwo.
Co to? Co to? Co to?
Ja mam tam iść?
Co to?
Ja mam tam iść?
Co to?
Nie wiem, kurwa.
Czemu?
Halo?
O kurwa, mamy przejebane.
Wibruje coś. Czemu?
Czemu?
Co ty gadasz?
Grobowiec się otworzył, teraz oni mnie napierdalą.
Siano!
Co? Co?
Co?
Co?
Bo ogólnie jest coś takiego.
Idzie ktoś, cicho, cicho, cicho.
O, patrz, pa, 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 idźcie, patrzcie, patrzcie.
Ty, co? Co to kurwa jest?
Idźcie za nim. O kurwa.
Co to jest?
Kogo on udaje, kogo on udaje?
Ale kto to jest?
Kaleso, to ty jesteś, Kaleso.
Ciebie! Nie, to ty kurwa jesteś.
O kurwa, idzie tu, idzie tu,
To ty.
Biegaj na dół, biegaj na dół!
spierdalaj stąd, goni mnie, goni mnie! Kurwa, nie ma!
Podpalaj to, podpalaj to, podpalaj to.
Gasiemy!
Uciekaj.
Pal go, kurwę, pal tam kurwę!
Pal to kurwę! Pal kurwę! Weź tego!
O, stoi tu!
Panowie, przesunąłem!
Stoi, skurwiel! Tablet wyciągnąłem, tablet!
Pal, pal to! Pal, pal mu to!
Aaaa!
Kur...
Dobra, spierdalam stąd.
Zajebał kogoś. Zajebał kogoś. O kurwa, co się dzieje? Dzie nie mam latarki, Kareson.
Kurwa, nie stójcie, nie stójcie. Uciekaj. Nie stój przy nim.
Ej, nie żyję.
Nie, nie możesz, nie możesz stać przy nim.
Nie żyję.
Uciekajcie stąd.
Nie mam latarki, nie mam latarki, jest pizda.
Dobra, spierdalaj stąd, spierdalaj stąd, spierdalaj stąd. On idzie za nami, on idzie za nami.
Kurwa, nie możemy stać przy nim. Nie, nie
O, idzie tu! Proszę, nie zostawcie mnie z nim! Nie zostawcie mnie z nim! Umrę tu, umrę tu, umrę tu, kurwa! Żyje? Żyje?
Chodź, chodź, chodź. Tak, żyjesz, żyjesz, chodź, chodź, chodź.
O, bije mnie coś. Dobra, odjeżdżamy busem.
Chodź, chodź. Chodź na zewnątrz, szybko, chodź na zewnątrz.
Nie widzę nic, nie widzę nic, Mork, świeć mi!
Tu.
Co to gwizda? Co to gwizda? Co to gwizda?
Ona, ona.
Poświeć mi, poświeć mi, nie widzę nic! Mork! Mork! Mork, spadnę! Ej, idzie tu! Idą tu, spierdalaj! Świeć tu, świeć tu! Ja pierdolę, Mork! Spierdalaj!
Oj. Ale grobowiec jest zamknięty, nie wyjdziemy, kurwa, teraz.
No to co mamy zrobić?
Dobra, dobra, słuchaj. Chodzi o to, nie wiem czemu, kurwa, może od, od trudności, od poziomu trudności, ale grobowiec się otworzył tego, kurwa, czegoś. A tak nie powinno być. Powinno być tak, że najpierw szukamy artefaktów, wchodzimy, zabieramy skarb i on wtedy nas atakuje.
Ej! Słyszałeś to? Jak ich straszyć, kurwa!
No oni teraz...
O kurwa, człowieku! Oni mogą takie rzeczy robić?
No oni... Tak.
Ciebie tu! Ja też, ja dostałem tylko jumpscare'a za stówę i kurwa się wydygałem, będę z mumią.
Jebanego!
mumią.
Tej, słuchajcie, czy tu nie ma jumpscarów tutaj?
Tak jak w tym Fazmo, że wchodziły.
Mojej zlikowanej? <laughs> Co? No kurwa, nie było ducha jeszcze fizycznie, jakby nie spotkaliśmy go, rozumiesz, kurwa?
Ej.
Ten pierwszy był ciężki, kurwa, jakiś.
Dobra, wyzywam cię na konkurs tańca.
Jakby co?
Ta, dobra, lecę teraz ja.
Dawaj.
Teraz ja tutaj lecę i podwijam kiece, nie wiem, co ty o mnie gadasz, ja wiecie jak lecę, jak chcę. Proste, sprawdzaj, kurwy synu, to jest progres, cały czas. U, pierdolę drobne, robię mamonę. Właśnie tak i nie gadam kurwa z Evronem. Właśnie, to cztery sery, moi ludzie są ze mną i słuchaj przez cztery. Ta, właśnie, bandura tu nawija. U, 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 możesz ssać kija, właśnie tak, sprawdzaj cały czas. Skurwysyna, ta. Ua.
Piona!
Piola! Pa! Eś! Iś!
Co się dzieje?
<laughs> Dobra.
Kurwa, na tym V R to jest pojebane.